Hej, hej, cześć i czołem! Z tej strony Docentus w stroju strażaka, bo niedawno jeszcze budowałem e, posterunek Straży Pożarnej. Tydzień temu budowaliśmy ten oto e, ciągniczek, a dzisiaj wybudujemy sobie jeszcze coś większego. Także jak myśleliście, że to naprawdę był mega ciągnik, to dzisiaj wybudujemy sobie najbardziej wypasionego case'a. No i tak, gdzie go tylko postawimy, to jest pytanie. No nie będzie taki mały, gdzieś tutaj go chyba ulokujemy. <clears throat> Więc tak, zaczniemy sobie od gąsienic. Zróbcie mm, cztery i tu na górę dwa, coś takiego. To będzie, oczywiście to wszystko podwójne ma być, z bloku węgla. Przód będzie w tę stronę. Zrobimy tak, dwa przerwy i znowu gąsienicę. Taką samą, czyli cztery po środku dwa i możecie o to w ten oto sposób wykończyć. Dobra. Teraz zrobimy cztery przerwy. Raz, dwa, trzy, cztery i na piątym znowu kolejne gąsienice stawiamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie możemy się pomylić tutaj. To jest podstawa. Zobaczcie, to będzie dopiero wielka maszyna. Tak jest. Nie pamiętam co do modelu. Jaki to był model. Czekajcie, czekajcie. Teraz bierzemy kratkę i stawiamy o w ten sposób. Czyli takie podwozie robimy. Tu z shiftem, jeżeli klikacie na no dalej na te kratki. I idziemy przez całą długość. Nie pamiętam, jak się nazywał ten model. Już dawno temu farminga nie grałem. Tyle co zapamiętałem. Coś takiego ma być jak na razie. Aha, tu jeszcze nie skończyliśmy tych gąsienic stawiać. Tu mamy, tu mamy, ok. I teraz tak, moi drodzy, bierzemy czerwoną wełnę. Hmm, tu mamy tył. To tył sobie wypełnijmy. Czekajcie, czekajcie. Tu raz, dwa, trzy, no nie trafiłem, trzy, cztery, pięć, czyli o jeden za koła, aż przechodzimy. I na wysokość, na wysokość dwóch to zrobimy, czerwonej wełny. Także idziemy dalej. No, w ten oto sposób.
Tak, i tutaj zrobimy jeden przerwy, tu zrobimy jeden przerwy i zrobimy coś takiego. Spokojnie, spokojnie, na razie to może jakoś tam nie wygląda. Tu takie błotniki musimy zrobić, ale wszystko zaraz będzie, będzie ok. Dobra, to jest pierwsza rzecz. Teraz, teraz weźmiemy sobie murek mamy, ale jeszcze potrzebuję kowadło. Dobra, weźmy też kowadło. I tak, tu na dół z shiftem dajmy z dwa kowadła. Nad kowadłami dajmy murek, murek, tak. I teraz tutaj idziemy znowu czerwonym, czerwoną wełną. I tą wełną, proszę ja was, lecimy sobie równo tutaj z kołami zatrzymamy. Tak, tutaj z kołami się zatrzymamy. Ale tutaj będzie wysokość tym razem trzy. I zrobimy tą wysokość trzy aż dotąd, czyli to jest raz, dwa, trzy, cztery. trzy na cztery. Teraz zrobimy kabinę. Czekajcie, żeby to nie było za szybko. Kawał ciągnika nam wyszło. Teraz robimy kabinę. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Na wysokość trzech. Bierzemy sobie czarną szybkę i tutaj dokładamy z tej strony, dokładamy z tej strony i tutaj będziemy robić lusterka, czyli tak i tak. I teraz damy białą szybkę na lustra. Nie wiem, jakoś tak mi się podoba biała szyba. Pam, pam, pam i pam. Dobra, mamy coś takiego. Teraz robimy dach. Dach robimy z, z dywanu. I jest dach, proszę ja was. Fajnie, fajnie. Teraz kolejna rzecz. Tutaj zrobimy takie do podtrzymania. Takie rączki, nie? Jak tam wchodzi sobie, jak sobie wchodzi ten kierowca, nie? Tutaj o, z jednej, z drugiej strony drabinka będzie. Pach, pach. Ok. I teraz przód. Z przodu bierzemy czarną wełnę. Piasek dusz.
Czarna wełna. E, dobra. I dajmy tutaj coś takiego. Z dołu zrobimy o tak. Damy sobie tu jeszcze odważnik. Chociaż nie jestem pewien, ale chyba nie było odważnika akurat w tym modelu. No ale dobra, załóżmy, że będzie po tuningu i będzie miał odważnik. Damy tu odważnik i zróbmy jeszcze światełko mu. Te światła on miał gdzieś tam mniej więcej w środku albo z dołu bardziej. Dajmy tu. Ok. Co do góry, to ja tutaj dam o dywan na górę. Hmm, jeszcze jedna rzecz. Tutaj damy błotniczek. Tutaj damy taki błotniczek i tu przykryjemy sobie dywanem czarnym. Tak samo też tu. I z tyłu te błotniki, które zrobiliśmy, musimy przykryć czarnym. Dobra, zmieńmy czas. Nie, dobra, generalnie mamy e, już dużo zrobione. Teraz tak, zostały nam tylko jakieś tam wykończenia. E, spróbujmy tutaj zrobić o rurę. Nie wiem, czy to było z tej strony, czy z drugiej. To już jak wy chcecie, możecie sobie zrobić. E, to pierwsza rzecz. Drugą rzeczą, którą chcę jeszcze zrobić, aha, tutaj może z tyłu. Z tyłu on też musi te zaczepy mieć, nie? Czyli zrobimy coś takiego. Na górę podrzuciłbym, o, coś takiego. Eee, może tu przyciski jakieś bym dał. I, i, i wezmę jeszcze tą kratkę. Dam jedną tu i jedną tu. Wiecie, chodzi o to, żeby też mm, troszkę szczegółów dodać do tego modelu. Dajmy jeszcze o, tu kratkę i tu, czyli pod ten, ten czarny. Mhm. Co tu jeszcze możemy dołożyć, się tak zastanawiam. Możemy dać tutaj, przypuśćmy, jeszcze jakieś no, szczegóły, czy typu jakiś zaczep. Nice. Aha, światła. Światła z tyłu. Tutaj, tutaj. Yy, I światła. Z czego tu światła zrobić? On miał bardziej takie... Ho, ho, ho. Może netherową płytkę można byłoby zrobić.
O, coś takiego. No. Okej. Myślę, że jeszcze tu na górze, o, robimy taki garbik z dywanu. Trochę zaokrągliło nam, nie? No i dobra. <clears throat> Generalnie model mamy skończony. Jeszcze jeżeli chcecie, to możecie dorobić sobie na przykład. To już nie jest konieczne, ale możecie zrobić tak, tak i na przykład tu i tu i dać, przypuśćmy, latarnię, żeby świeciła, czyli jako takie dodatkowe halogeny. Okej. No bo wiecie, musimy mieć coś, co będzie doświetlało. I jeszcze możemy ewentualnie zrobić, czekajcie, tu, tu do góry bym dał i tutaj e, jakiegoś, nie wiem, z pomarańczowego szkła możemy zrobić, wiecie, koguta. Czerwone szkło, gdzie mam pomarańczowe szkło? Tu pomarańczowe szkło. Dobra. Możemy go dać tutaj, bądź jeszcze wyżej nawet. A to myślę, że od Was zależy. Czy coś jeszcze tutaj można mu wcisnąć? Myślę, że, że chyba jest ok. Jeszcze y, możecie zrobić coś takiego, to też nie jest obowiązkowe, ale niektórym może się to spodobać. Też mam taki pomysł, patrzcie. No ponieważ to są gąsienice, to możecie sobie coś takiego zrobić. Mi osobiście tak też to jest fajne, ale tak myślę, że bez tego bardziej odwzorowuje to, co jest naprawdę, nie? Także kawał porządnego sprzętu tym razem naprawdę mamy. Bardzo mi się podoba, bardzo pięknie wyszedł. Oczywiście napiszcie w komentarzu, jaki to model, bo będę musiał dopisać do tytułu. Wiem, że case, ale który? Kurczę, nie wiem. Dobra. Z mojej strony tyle. Zerkajcie na inne poradniki. Naprawdę dużo jest już pojazdów, domków, także przeglądajcie kanał, oglądajcie. Zapraszam do mojej serii City Skylines. Również ostatnio gramy. Bardzo fajna gra. No i tyle. Trzymajcie się. Dzięki za wszystkie lajki, komentarze i do zobaczenia. Pa, pa.